Byłeś w szkole dominantem, coś, ale popularnym chłopcem? Jak tak, how? Tak, ja zawsze w szkole byłem popularnym chłopcem. W sensie e, w gim, e, zaczęło się tak, w podstawówce nie byłem, <laughs> zdecydowanie w podstawówce. W podstawówce w ogóle się ze mną nikt nie zadawał oprócz Amelki, którą gorąco polecam. To był taki mój pierwszy moment, kiedy zacząłem się zadawać z dziećmi, które mają gorzej ode mnie. Amelka miała ósemkę rodzeństwa i ledwo jej rodzina wiązała koniec końców, a ja postanowiłem jej przynosić ciuchy mojej siostry i w ogóle fajna była Amelka, nie żałuję, że się z tą zadawałem, Amelio. I mam nadzieję, że masz wszystko dobrze w życiu. I tego Ci też bardzo życzę, ponieważ uważam, że osoby, które Cię gnębiły, powinny dostać grzybicy stóp na basenie. Tak uważam. I żebyś, Amelko, nie czuła się smutna, mam nadzieję, że to do Ciebie dotrze, to chcę Ci powiedzieć, że osoby, które Cię gnębiły, piszą do mnie na D M-ach, a ja im nie odpisuję, bo jak Ci powiedziałem, że nigdy się z nimi nie polubię, tak się z nimi nadal nie polubiłem po dziesięciu latach od skończenia podstawówki. <laughs> Nie, ileś lat się kończy podstawówkę? No ileś tam. E, w gimnazjum już miałem takie parcie na bycie fajnym boyem. E, no i generalnie zadawałem się z takimi, co nie zdawali w ogóle, więc już, już byłem tym takim głośnym, znanym chłopakiem. Mm, no i pojawiło się liceum, no i wtedy już nawet wygrałem plebiscyt na, na, na jedną z czterech najpopularniejszych osób w szkole. <laughs> Jedną z czterech. Chociaż uważam, że byłem top jeden. Tak uważam. Mm, chociaż tak, byłem top jeden z tych najbardziej fancy. E, potem w kolejnym liceum wszyscy byli już tacy bardzo snowani, bo to była szkoła prywatna. E, w tamtym się nikt nie podobał, więc stamtąd spierdoliłem. I potem poszedłem do trzeciej szkoły licealnej, która była najlepszą szkołą w moim życiu, kiedykolwiek, którą najlepiej wspominam, L O S siedemnaście. Gorąco polecam, pozdrawiam mojego pana Mirosława, dyrektora, pozdrawiam e, pieska naszego klasowego szkolnego, pozdrawiam całą moją klasę z L O S siedemnaście, ponieważ było cudownie i bardzo dobrze wspominam ludzie, dzieci, atmosferę. To było tak cudowne, życzę każdemu, żeby było w takim liceum byli jak ja byłem numer ostatnie. Naprawdę było tak cudownie. Boże, ja... Dla mnie to było coś takiego, że no ta szkoła była zupełnie inna niż wszystkie inne szkoły. My paliliśmy z nauczycielami na przerwach obok, nie baliśmy się nauczycieli, mieliśmy swoich tutorów. Tam nie było dziwnego, że nie wiem, Greta się przytulała z Justyną na samym wejściu do szkoły. To nie było nic takiego, nikt na to nie reagował. To było tak... To, Boże, ta szkoła była cudowna. I wspominam ją tak cudownie, że mam nadzieję, że wszystko będę tak dobrze wspominać wszystkie inne szkoły. Weź rób częściej takie live'y. Coś o baranach, babach. E, lubię. Ej, wszystkie barany baby, jakie tam są lesby i są takie uuu. Ej, zawsze zadaję z takimi właśnie typiarkami. Zebo to serio Czarek?
Eee, a i tylko pięć. Książę, jak wybić sobie chłopaka z głowy, bo nie mogę o nim przestać myśleć. Nie możesz przestać myśleć, bo ciągle o nim myślisz. Jak przestaniesz myśleć, to przestaniesz myśleć. Nie ma takiego czegoś, jak nie mogę o nim myśleć. Po prostu znajdź sobie drugiego. Ja mam coś takiego, że jak nie mogę zapomnieć o jednej koleżance, to kurwa znalazłem trzy inne i tyle. I to jeszcze jej, żeby się zesrała. Jak nie jakiś jeden chłopak mi zepsuł psychikę, to kurwa teraz wybieram między czterema i tyle. No srój, tak się żyje i tak się kurwa lata. <laughs> No. Niech mnie piorun strzeli, jeśli kłamie, ale live o drugiej są super. No bo ja jestem taki dzisiaj płakliwy, płaczący. Zawalczyłbyś na F M albo High League? Zawalczę, to jest pewne. Nawet mogę powiedzieć, z kim chcecie. Nie! <laughs> Wiem, że będą szoty. Ale z kim chcę. Oj, właśnie typ zachowuje się różnie. Raz jest tak, że przez jakiś czas zachowuje się tak, jakbyśmy byli w związku, a za chwilę jest tak, jakbyśmy się byli znajomymi. Coś w tym stylu. Słuchaj, e, nie chcę ci mówić, ale nie wiem, czy jesteś gotowa to usłyszeć. To będzie wstrząsające dla ciebie, ale jesteś opcją. Ulotnij się. Zaufaj mi. Naprawdę mi zaufaj. Co sądzisz o, o babach wodnikach? Odmij w końcu. Moja mama jest wodnikiem, jest toksyczna i wredna. E, znam jeszcze jedną babę wodnik, mojego e, brata żonę. Ona jest skorpionem, on wodnikiem. Odwrotnie, ona jest wodnikiem, on jest skorpionem. Też taka uh, baba z jajami. E, Linkiewicz tak samo wodnik. Cruella Demon tak samo. Dominika Rybak jest tą wodnik. Wszystkie są takie, uh, co znam, wodniki.